Hello, hello, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień zajmuję się uczeniem dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale albo podpowiadam jakieś ciekawe, przydatne słówka, albo podpowiadam, jak samemu uczyć się angielskiego, albo wyjaśniam jakieś zagadnienia gramatyczne. I dzisiejszy filmik będzie właśnie z cyklu tych z gramatyką. Jest już dosyć sporo zagadnień gramatycznych, które omawiałam na tym kanale. Jednak czasami znajduje się jeszcze coś takiego, czego nie omawiałam, jednak może się przydać. Szczególnie tym, którzy już są trochę bardziej zaawansowani w angielskim i chcieliby niektóre rzeczy z gramatyki albo lepiej zrozumieć, albo zacząć ich częściej używać. A ci, którzy są na niższych poziomach, no, mogą poznać dzięki temu coś nowego. I dzisiejsze wyrażenie będzie służyło nam generalnie do radzenia komuś. Ok, mówię tutaj o wyrażeniu had better. Had better to jest takie wyrażenie, które albo widzicie w pełni zapisane had better i do tego dokładamy jakiś czasownik w bezokoliczniku, albo najczęściej też, jeśli widzimy je zapisane, to to jest po prostu apostrof d i better i czasownik w bezokoliczniku. I bardzo często widzę, że moi kursanci, kiedy widzą taki apostrof d, zastanawiają się, ale skąd to się wzięło, od czego to skrót i tak dalej, jak to w ogóle przeczytać. No więc jeśli jest to skrót, no to czytamy to po prostu d better. Zawsze przed tym jest jakaś osoba, na przykład you'd better. Bardzo rzadko jest tak, że mamy to napisane pełnym słowem, you had better. To tylko kiedy robimy jakieś ćwiczenia gramatyczne. Jeśli mamy tekst jakiś gotowy, normalny do czytania, to zazwyczaj jest you'd better, she'd better i tak dalej. Had better oznacza generalnie, że powinieneś, lepiej żebyś coś tam zrobił. Czyli możemy to uznać jako taki synonim czasownika should, bo możemy powiedzieć you should, na przykład you should go to the doctor, albo you'd better go to the doctor, czyli na polski lepiej idź do lekarza. Dosłownie tak tłumacząc. I to jest całkiem dobre tłumaczenie. Ok. Jak już powiedziałam, kiedy mamy wyrażenie had better, to zawsze potrzebujemy po nim czasownika w bezokoliczniku. I to jest dość łatwa forma. I takie przykładowe zdanie to będzie you'd better stay at home and rest. Lepiej zostań w domu i odpocznij. Albo she'd better buy a faster car. Lepiej, żeby ona kupiła szybszy samochód. Czyli możemy to dodać do każdej osoby i tutaj nie będzie żadnych zmian.
Możemy od had better utworzyć również przeczenie. Wtedy mamy coś takiego jak had better not i potem dajemy czasownik w bezokoliczniku. Na przykład you'd better not stay up so late. Lepiej, żebyś nie siedział tak długo. Albo he'd better not eat this chicken. It's not fresh. Lepiej, żeby on nie jadł tego kurczaka, on jest nieświeży. Pamiętajcie, że konstrukcja had better plus czasownik możemy jej używać zamiennie do czasownika should i oznacza, że ktoś coś powinien albo lepiej, żeby zrobił. Mam nadzieję, że tym krótkim wyjaśnieniem pomogłam i od teraz będziecie już używać wyrażenia had better. I pamiętajcie, że filmiki na tym kanale pojawiają się co środę, także see you next Wednesday.